Lądowały wielkie maszyny, Antonowy. To one bezsprzecznie są gwiazdami odbywającego się tam festynu lotniczego, ale nie tylko je można podziwiać. Na miejscu jest Marta Gołąb, z którą łączymy się już od kilku godzin, a poprzednio obiecałaś, że wybierzesz tym razem coś mniejszego. Przy jakiej maszynie jesteś teraz?
No przy motolotni oczywiście, bo to jest zdecydowanie największa, najmniejsza maszyna, jaką można tutaj znaleźć na podkętrzyńskim lotnisku Wilamowo, ale już o tej motolotni mój gość, witam bardzo serdecznie. Panie Leszku, pan przyleciał na motolotni właśnie tutaj kawał drogi.
Tak, pokonałem dzisiaj dystans stu pięćdziesięciu pięciu kilometrów dokładnie, bo przyleciałem z miejscowości Brodnica. Tam mieszkam, tam stacjonuje mój sprzęt.
Ile czasu zajęło panu pokonanie tej drogi tym właśnie, tą właśnie maszyną?
W tą stronę miałem korzystne warunki wietrzne, więc przy wietrze pchającym ten dystans pokonałem w niecałe półtorej, półtorej godziny czasu.
Panie Leszku, załóżmy, że ktoś postanawia nauczyć się latać na motolotni. Jaki powinien wykonać pierwszy krok?
Pierwszym krokiem powinno być zwrócenie się do szkoły, która w tym zakresie przygotuje adepta, aby posiadł podstawowe umiejętności w zakresie pil- pilotażu.
No to wiemy, ale już później. Załóżmy, że podejdźmy sobie, dobrze? Załóżmy, że już pakujemy się tutaj do środka, co jest najważniejsze, o czym absolutnie taki adept latania zapomnieć nie może.
No, podstawa to jest zawsze podstawowy taki przegląd przed, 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 przedlotowy, czyli sprawdzenie części mechanicznych, e, sprawdzenie płynów w silniku, oleju, płynu chło, chło, chłodniczego, dokładna taka diagnostyka mo, motolotni.
Czyli właściwie tak jak w, samo, jak w samochodzie, za wiele to się chyba nie różni w takim razie.
Motolotnia jest statkiem powietrznym, który jest w kategorii ultralekkich maszyn, tak zwanych ulmów. I uprawnieniem, które daje możliwość pilotowania, jest świadectwo kwalifikacji. Takie same świadectwo kwalifikacji jest wymagane do pilotażu samolotów w kategorii ultralekkich, które od niedawna dopiero zaistniały w polskim ustawodawstwie i bardzo dynamiczny następuje rozwój tej dziedziny lotnictwa.
Mówi pan ultralekki, ale wydaje mi się, że żeby manewrować tą motolotnią, to trzeba się jednak trochę namęczyć, prawda? Bo to mocno znosi. No my stoimy, a co dopiero jakbyśmy znaleźli się w powietrzu.
No, siły trzeba użyć dopiero w trudnych warunkach atmosferycznych, które są właśnie dzisiaj. No, przy dużym nalocie Nabiera się pewnej rutyny, pewnej wprawy, wypracowują się określone partie mięśni, ale generalnie nie jest to aż tak bardzo mięśniochłonne.
Trochę nas jednak znosi. Najważniejsze pytanie, które właściwie powinnam byłam zadać na początku. Ile to pali?
Zużycie motolotni, znaczy przy tym, przy tym silniku wynosi około czternastu litrów na go, godzinę lotu.
czternaście litrów, proszę Państwa, na godzinę lotu. To trochę kosztuje, ale naprawdę warto. Coś za coś.
No ale, ale to tyle, co dobre auto. Nie wierzę, że nie wsiądziesz do motolotni. Siedziałaś już dzisiaj za sterami Antonowa. Zaproponujesz nam i taką wyprawę razem z tobą, czy nie?
Bardzo chętnie. Jeżeli mamy czas, to oczywiście mogę spróbować teraz, chociaż mamy mało pasa przed sobą, żeby wystartować.
No to zostawmy to na przyszłe wydanie. Dziękuję bardzo, chociaż muszę powiedzieć, że sto pięćdziesiąt kilometrów w półtorej godziny to brzmi interesująco. Może warto skorzystać z takiej oferty ponad korkami. Dziękuję.